Dzisiaj o wagach i ważeniu. Temat niby prosty i oczywisty, ale czy na pewno? Dobra, chyba oczywistym jest, że waga służy do ważenia słodu, chmielu albo cukru do refermentacji. Ale jakie wagi kupić? Ile tych wag mieć w domu? Na co zwrócić uwagę? Na pierwszy ogień idzie waga kuchenna. Takiej wagi będziecie używać głównie do ważenia słodu albo czasami chmielu. I ona bardzo się przydaje na samym początku przygody z piwowarstwem. Taką wagę możecie kupić najczęściej albo w sklepach z elektroniką, albo na Allegro. Czasami się w dyskontach pojawia albo w Biedronce, albo w Lidlu, więc dosyć łatwo jest ją kupić za mniej więcej 30, może 50 zł. Zakres pomiarowy przy takiej wadze to na przykład tutaj w tym moim modelu to jest od 0 do 5 kg i dokładność to jest plus minus 1 gram, więc jak widzicie, raczej takie cięższe rzeczy można ważyć na takiej wadze. Takiej wagi możecie używać dosyć wszechstronnie. Nie tylko Wam się przyda w trakcie ważenia, ale także oczywiście w kuchni, w trakcie pieczenia na przykład się bardzo przydaje waga albo gotowania. Jednak dosyć dużą wadą takiej wagi jest to, że ten ekranik tutaj, on się znajduje dosyć blisko tego pola, na którym stoi wasza na przykład miska, do której wsypujecie słód. I teraz jeżeli ta miska jest szersza niż obrys tej wagi, to nie będziecie po prostu mogli zobaczyć tego wyniku, który Wam się tutaj pojawi. To się czasami zdarza. Ja mam takie miski w domu, że ja mam je bardzo szerokie i czasami po prostu nie będzie widać. Ale ta trzecia waga, którą Wam będę pokazywał, troszeczkę rozwiązuje ten problem. Ale największą wadą tej wagi i taką wadą, która uniemożliwia korzystanie tylko z tej wagi kuchennej, jest to, że w niskich zakresach pomiarowych, czyli powiedzmy pomiędzy 0 a 10 gramów, ta waga ma problemy. I co ja mam tutaj na myśli? Głównie to, że na przykład jeżeli chcecie bardzo małą masę odważyć, powiedzmy 2-3 gramy i dosypujecie sobie po troszku, po łyżeczce coś, co chcecie mierzyć, na przykład jakąś sól do modyfikacji wody, to taka waga załapuje tą masę dopiero po pewnym czasie, a właściwie po zaskoczeniu pewnej określonej masy. Czyli na przykład dosypujecie, dosypujecie i nagle z zera robi Wam się 3 gramy. I tutaj następuje kolejny problem, bo jak Wam się pojawią te 3 gramy, a potem przesypiecie to, co macie na tej szalce, na wagę dokładniejszą, to się okazuje, że wcale tam nie ma 3 gramy, tylko jest na przykład 5, 6 albo nawet 7.
Więc dlatego taka waga kuchenna odpada pod kątem wykorzystywania jej do odmierzania bardzo małych ilości albo dodatków, albo chmielu, albo już przede wszystkim soli do modyfikacji wody. I tutaj przy tej wadze kuchennej jeszcze jedna mała uwaga. Wiem, że to <laughs> dla niektórych może się wydać oczywiste i jasne, że jest taka funkcja w tych wagach elektronicznych, ale spotkałem się też z osobami, które nie wiedziały, że taką wagę można tarować. I na przykład w mojej wadze tutaj ten przycisk 0 służy do takiego tarowania. I na czym to polega? Chodzi tu po prostu o to, że stawiacie puste naczynie na tą wagę i pokazuje Wam się masa tego naczynia. No i klikacie 0, no i wtedy waga Wam się zeruje i tutaj następuje tarowanie i możecie sobie już odmierzać masę tego waszego na przykład słodu, który mierzycie. Nie musicie zapisywać sobie masy waszego naczynia pomiarowego i potem odejmować od tego wyniku finalnego, tylko możecie sobie kliknąć 0 i wtedy ważycie sobie po prostu ten słód, tak jakbyście normalnie sypali prosto na wagę. Dodatkowo można to 0 klikać wielokrotnie, więc możecie dosypać na przykład sobie słód pilzneński, powiedzmy kilogram, kliknąć 0, dosypać sobie płatki owsiane 400 gramów, kliknąć 0, a i dosypać sobie potem jeszcze co tam sobie życzycie. Więc nie ma potrzeby odważania wszystkiego pojedynczo, tylko dosypujecie po prostu do jednego naczynia pomiarowego kolejne porcje słodu, za każdym razem zerując, i to jest bardzo wygodne. Jako drugą mamy wagę jubilerską, która wygląda tak. Na sam początek przygody z piwowarstwem domowym oczywiście wystarczy waga kuchenna, no bo głównie będziecie ważyć czy to słód, czy to większe ilości chmielu. Ale oczywiście dalej, jeżeli chcecie się rozwijać w swojej przygodzie piwowarskiej i ważyć coraz lepsze piwa, to zaczniecie myśleć o tym, żeby dodawać chociażby sole do modyfikacji wody. I tutaj już w tym przypadku potrzebujecie czegoś dużo bardziej dokładnego. I tutaj cała na biało wjeżdża taka waga tak zwana jubilerska. I taka waga jubilerska ma dużo mniejszy zakres pomiarowy niż waga kuchenna, bo ona waży od 0 do 100 gramów. Z dokładnością, i tutaj już jest dużo większa dokładność niż w przypadku wagi kuchennej, z dokładnością do na przykład, tak jak u mnie, 1/100 grama, czyli 0,01 grama, chociaż są też wersje 1,10-gramowe, czyli 0,1 grama dokładności. I teraz dlaczego ja wybrałem wagę ważącą z dokładnością do 1/100 grama? Chodzi tu przede wszystkim o to, żeby móc bardzo dokładnie odważyć sole do modyfikacji wody, czy też cukier do refermentacji.
Dlatego, że na przykład te sole odważa się w tak małych ilościach, że ja potrzebuję, żeby bardzo szybko mi taka waga zaskoczyła pomiar i jak najdokładniej chciałbym odmierzać takie sole. I dlatego właśnie w tym przypadku tej wagi jubilerskiej ja wybieram jednak te wersje ważące z dokładnością do 1/100 grama, a nie do 1/10 grama. Taką wagę jubilerską najtaniej kupicie i najlepiej oczywiście na Allegrze, dlatego że jest tam ich bardzo, bardzo dużo i bardzo łatwo można sobie dobrać czy to większy lub mniejszy zakres pomiarowy, tak samo z większą lub mniejszą dokładność pomiarową. Niestety takie wagi cechują się dosyć niską trwałością, ale myślę, że spokojnie 2 lata powinniście w stanie być używać takiej wagi, dopóki ona Wam się nie rozsypie. Ta tutaj to jest już moja trzecia waga jubilerska i na razie na szczęście działa, ale podejrzewam, że jeszcze trochę i jak zwykle taki mały, dokładny sprzęt, po prostu się ta waga rozsypie. No ale to normalne, one są bardzo tanie, one są dużo tańsze niż waga kuchenna, więc powinien Wam się ten zakup zwrócić. Tutaj jeszcze taki fajny feature ma akurat ta waga, którą ja tutaj mam, że te drzwiczki, które tutaj są, bo tutaj są takie drzwiczki do tej wagi, takie przezroczyste, można je zdjąć. No, tu wyłamać troszeczkę z tych zawiasów i używać jako naczynka pomiarowego. Że po prostu tutaj sobie na te drzwiczki sypiecie wtedy na przykład waszą sól do modyfikacji wody i prosto z tych drzwiczek możecie sobie potem wysypać albo do wody, albo do piwa, jak tam sobie życzycie. No i trzecia waga, o której chciałem opowiedzieć, taka troszeczkę bonusowa, to jest taka waga do ważenia bagażu. Najczęściej samolotowego, żeby was nie skasowali na dodatkowe pieniądze na lotnisku. No i ona wygląda tak, że po prostu tutaj jest taki haczyk na dole, tu jest takie trzymadełko, za które możecie powiesić tą wagę. I tu wieszacie na przykład wiadro na ten haczyk i dosypujecie sobie do tego wiadra na przykład wasz słód. I co jest fajne w takiej wadze? To, że ona ma bardzo duży zakres pomiarowy. Ona waży z tego co tu widzę, do 50 kg nawet. Możecie sobie zważyć na takiej wadze. I to, co było złe w tej wadze kuchennej, jest dobre tutaj, dlatego że ten ekranik pomiarowy nie ma jak go zasłonić, więc dokładnie w każdym momencie widzicie, ile macie, jaką masę macie tego waszego słodu w tym wiadrze, które jest tutaj zawieszone na tym haczyku. Więc to jest fajne, to jest wygodne, jak ktoś lubi duże zasypy albo waży duże warki, to na pewno taka waga jest bardzo, bardzo wygodna. No i podsumowując, na sam początek przygody z piwowarstwem domowym potrzebujecie głównie wagi kuchennej, bo będziecie ważyć cukier do refermentacji, chmiel, no i głównie słód.
Ale potem warto jest dokupić wagę jubilerską. No i dla freaków, dla takich, którzy lubią ważyć duże warki z dużymi zasypami, bardzo, bardzo gorąco polecam tą wagę bagażową. A tymczasem ważcie śmiało i do zobaczenia. Cześć.